Que vuelta, Philly.
Hero, I hear you and Chorizo are getting along these days. That's good. He always likes the dangerous types. But listen, you got important shit to do. Grab me a military plane, okay? Air bases are full of them. Oh, and a pitching machine too, like the ones at baseball diamonds.
Anything else on your grocery list, Philly? Can I grab you some cervezas, maybe?
I'm already drunk on inspiration! Just watch out for those anti-air guns when you're flying. Unless you want your ass shaved from underneath.
Nie chciałem im oczywiście przerywać, ale już teraz mogę. Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oczywiście Far Cry'a sześć. Byłem właśnie w drodze do tego punktu celu wojskowego, no i nadziałem się, jak widzicie, na cel wojskowy. Punkt kontrolny inaczej zwany. Mam klucz? Lol, mam klucz. Okej. Zbierzmy wszystko, co się tu da. W takim razie, no i spalmy standardowo plakacik. Okej. Cel przejęty. Rozejrzyjmy się tutaj jeszcze, bo może coś znajdziemy dodatkowego.
Hola, I want to talk to you.
Co tam masz dla mnie?
Tell me what you know.
Danny, a deserter's dropped word of a convoy that travels the roads near Sirena Bay. Says they're just asking for an ambush.
Muchas gracias.
A, konwój. Najgorsze jest to, że mi przebili... Przebili mi opony w moim aucie. Ale na szczęście auto się zdespawnowało.
Need some wheels.
Więc mogę wezwać nowe. Dzięki.
Here she is. And you can't even see the bullet holes.
Dzięki, dzięki.
Appreciate it.
Jedziemy w takim razie do bazy. Bazy wojskowej. To jest nasz naj, najbliższy cel. Później oczywiście zrobimy sobie jeszcze tam po lewej stronie kolejny znacznik. Chyba tam też jest właśnie punkt kontrolny. Taki jak tutaj przed chwilą, na który się nadzieliśmy. No i potem będziemy uderzać tam na dół na prawo. Także do kolejnej praktycznie lokacji za chwilę przejdziemy. Yy. Nagrywam ten odcinek osiemnastego października.
Więc troszeczkę czasu minęło, od kiedy nagrywałem poprzedni odcineczek. Porenderowałem sobie, pomontowałem wszystkie i mogę lecieć dalej z kolejnymi nagrywkami. Dobra, jesteśmy już prawie, trzysta metrów zostało. Podjadę sobie tędy. Okej.
Lara, I'm near some sort of metal factory.
Shit, stay sharp. I heard some strange rumors about that place, but if you're going in, look for any convoy trucks filled with metal. If you take one, we can use the scrap it was hauling.
Got it.
Problem tej lokacji jest taki, że są wszyscy przeciwnicy praktycznie pochowani, nie? Jestem tu jakoś w stanie wejść na dach? Jestem, tu jest drabina po lewej. Co więcej, z tej strony nie ma w ogóle przeciwników, nie?
Better watch myself.
Ty se jaja ze mnie robisz? Jeden z drugim? Wzięli mi alarm, wywołali. Niech mi ktoś powie, co mnie wyczaiło. No bo ten gościu, no sorry. A się skitrałeś, chłopie? Koniec alarmu, ta? Już sobie powył. No bez jaj, nie?
They're still here. Stay sharp.
Siema. Siema. Siema.
Heads up, Danny. Soldados are descending on your position.
Spoko, zapraszam. Straciłeś już wieżyczkowego, wiesz o tym? Został tylko kierowca z tego ich całego wsparcia. No ale to jest troszeczkę śmieszne, nie? Że w pół biedy i tak, bo mamy najniższy poziom trudności, żeby poznać tylko historię, ale no na serio?
Eyes on the target!
Watch out, guerrilla. Reinforcements are on their way.
Przepraszam, ona pojechała tym tylko po to, żeby zginąć?
You've got air reinforcements zeroing in on your position, guerrilla.
Shit. Enemies in the air!
No dość mocny helikopter, nie powiem, że nie. Nie wiem, naprawdę. Wchodząc po schodach na drabinę zauważył mnie jeden typ, który wywołał taki alarm, a i tak to mi się udało przejąć. Znaczy, czuł, że gram na najniższym poziomie trudności, żeby poznać tylko historię. W sumie są dwa tylko poziomy trudności. No ale to jest głupota, nie? Moim zdaniem. To jest moim zdaniem totalna głupota. No i teraz muszę przeszukać sobie całe to miejsce.
Hey, over here.
Hey.
Hey,
What the?
Przecież nie zrobiłem tego wcześniej, nie?
Carlos died with honor. We will never forget him.
Najlepsze jest to, że mogę to zebrać i zaraz to sprzedać, nie? W tym samym miejscu, w tej samej lokacji.
Keep that cat away from me.
Co tu masz? O, sorry. No pogadaj ze mną, byczku.
what can you tell me?
If you've got time, my friend Chica Nunez is in a really tight spot. She'd be very grateful to have your help.
Thank you.
No, ma pecha. F N D tu gdzieś jest, ale raczej na górze. No ale odlewnia to to jest, rzeczywiście, nie? Wejdźmy na górę.
Trochę prochu. Ogólnie ulepszyłem sobie troszeczkę też bronię. Między odcineczkami. Dodałem tam ogólnie modyfikacji kilka. Mocniejsze troszeczkę ammo. Troszeczkę podpalenia dorzuciłem. Tutaj coś jeszcze jest w tej szopie.
Oye, Alejandro better listen if he know what's good for
Kluczyk. Mapka ze składem F N D, który już znaleźliśmy.
him.
Super. No dobra, mamy wszystko.
I need a ride.
Dawaj furę. I lecimy sobie teraz w tym kierunku. Dobra, i to będzie ta rzecz, którą zrobimy jeszcze. O, tu się coś pojawiło, więc spoko. To też sobie ogarniemy dzisiaj. No i tu mamy jeszcze ten baterię przeciwlotniczą. A dalej miałem chyba iść jeszcze sprawdzić tą zasadzkę, nie? Bo tu nic więcej nie mamy już do robienia.
No one walks in Yara. Here you go, guerrilla.
Zawsze nie doczytam, nie poczekam, aż on wysiądzie, tylko od razu wsiadam, nie? Dobra, ciśniemy. Do punktu kontrolnego. Kurna. Trochę za późno skręciłem w bok. Co to poleciało? Pachołek chyba. Dobra, szampanka sobie dobiegnie. A my już w tym czasie wyczyścimy oczywiście całą tą miejscówkę. Chociaż myślę, że i tak nie będzie nam to potrzebne do teleportacji. Ale w razie czego lepiej mieć niż nie mieć. Dobra, rozejrzyjmy się na szybkości.
That camera needs to go.
Kamera. Kurwa, czołg jedzie. Trochę przypał. Z czołgiem nie chciałbym zadzierać. Nie no, nie pierdol. Jak ja mam czołg, kurwa, rozwalić?
Nie no, ale bez jaj, jak ja mam czołg rozwalić?
Careful, Dani. You've got troops heading in your direction.
Hej, czołgu się nie da rozwalić tak łatwo, ja nie mam żadnego R P G ani nic takiego. Halo, gro. To mi się nie podoba, że ja jestem niewyposażony jeszcze w R P G. Gdzie ja mogę zdobyć R P G? Proszę mi powiedzieć. Kurde, jak wy mi to napiszecie w komentarzach, a dzisiaj jest osiemnastego października. Zanim ja to kurna odczytam,
Bulletproof alarm.
się okaże, że ja już grę dawno skończyłem, nie? Gdzie on ma łeb? Raz. Dwa. Trzy. Cztery.
Better watch my step.
Wyłącz alarm pięć.
No back up now. Shit. Checkpoint.
Dobra, gdzie jest plakat tu? Siema. Cyk i cyk. No i ukończono. Co mam powiedzieć? Uważam, że bardzo ładnie przejęty punkcik, nie?
Todo está bien.
Dobra, od góry nie wejdę, więc muszę znaleźć klucz, który pewnie jest po drugiej stronie.
Over here!
A ty teraz tutaj jesteś? Fajnie, fajnie. trzydziesty raz. O. Ty, to gdzie jest klucz? W takim... O, tu jest. Dobra. Co mi dasz?
What do you got for me?
Danny, Army set up a checkpoint and it's becoming a pain in the ass. Clear it, and we can all breathe easier.
I appreciate it.
Punkt kontrolny. A, jeszcze się nie zaznaczył pewnie. cztery tysiące? Gdzie on, kurna? A tu chyba, no. Ten nie obserwuj, ta, to musi być ten. Dobra, no mamy to do zrobienia jeszcze teraz. Zaraz sobie to ogarniemy, tylko jeszcze sprawdźmy, co tu jest w środku. No właśnie, pokazał nam się teraz. Spoko, tam też podjadę. F N D to mapka oczywiście.
Skład F N D, który jest obok. Nie zbieram tych skrzynek. Nie uważam, że są mi potrzebne. Szampanka, nie pchaj się. Dobra, to mamy teraz do rozwalenia tamtą. Tu wszystko zebrałem. Więc tak naprawdę tą część mapy mamy skończoną, tą po, le-, o Jezu, po lewej. Tutaj. Tu mamy questa, tu mamy to do rozwalenia, no i mamy tu jeszcze dwie rzeczy. Ten obszar jest dotąd. Spora ta. No ale zajmijmy się najpierw tym questem może. Panie i panowie. Zobaczmy, o co w nim chodzi. Warto też takiego jakiegoś questika fabularnego w odcineczku zrobić, żeby troszeczkę ten procent nam urósł, bo mamy trzydzieści trzy. Przynajmniej przed tym odcinkiem było.
Gonna grab a ride.
Gdzie ja mam ustawiony ten, że mi tam pokazuje? Tu chcę jechać. Znajdź maszyny miotające piłki do baseballa.
Keys are in the ignition. Don't wreck this one, okay?
Warto sprawdzić boisko baseballowe.
Thanks a lot.
No dobra. A i w ogóle szampanka, jak ma oznaczone miejsce, do którego ja będę się teraz udawał, ona powinna tam po prostu biec od razu. Siema.
Okay, watch yourself, Danny. Cojone, this isn't right. Not to the outcasts, and not to baseball.
Jeszcze ktoś tu gdzieś jest.
¿Qué coño?
Chyba wszyscy, nie? Siema, przyszedłem was uwolnić.
Muchas gracias.
They were murdering so many outcasts.
I thought I would die with the other outcasts on this field.
Thank you.
Uwolniłem gości, których trzyma i pilnuje, a on nawet się nie zorientował, nie? I stał dalej w tej wieżyczce. Ty jesteś też jeszcze ten? No dobra, on już jest wolny. Dobra, tutaj mamy kluczyk. A tam mamy wejść z tym kluczykiem.
Better not question the Philly magic.
Znajdź wojskowy samolot dla Phila. No to może być trudne. W którym miejscu? O kurde. Fajnie. No i widzicie, przydał się ten punkt kontrolny. Teraz mogę dzięki temu bezproblemowo przenieść się tam i wziąć sobie po prostu samolot blisko.
You look well.
Hmm. Dobra, biorę ten pojazd. Zaznaczmy sobie na mapie, gdzie to jeszcze jest. O Jezus, to może być jeden mały problem, nie? Przepraszam cię, szampanka, ale mogłabyś zsunąć dupsko. A nie stać na drodze. Yy, może być taki jeden mały, delikatny problemik. Latanie w tej grze. Ja w żadnej grze nie potrafię latać. W żadnej. Jeszcze chyba się nie zdarzyło, żebym w jakiejś grze nie miał problemu z lataniem. Battlefieldy, nigdy helikopter, nigdy samolot. Far Cry poprzednie też był problem. Teraz ostatnio G T A cztery, no dramat totalny, nie?
There. Again. Sniper.
Najpierw co było, od razu dostał, nie?
Okay, careful, Danny.
Wszystko spoko, tylko ja tu chyba nie widzę żadnego przeciwnika więcej. Czy ja muszę wsiąść i dolecieć?
Think I found the perfect plane. Just got to park it in Philly's hangar.
No kurwa. Przechyl, wychyl. Zajebiście, odchyl. <laughs> Przyspiesz, zwolnij, kontrol lewy, X rakiety. X rakiety. No kurwa, to może być ciekawe, nie? Frunę, na razie jest git. Ja pierdolę.
I no mam nadzieję, mordo, nie, że... Że wiesz, co robisz, nie? Jak mi kazałeś tu frunąć, nie? Ty, byku, a przestawiłbyś tego? Tak wiesz, tak obok, nie? Wylądowałem. <laughs> Mordo, tak kawałek obok jestem, nie?
Should bring this plane back to Philly's hangar.
Byczku, tak wiesz, tak lekko do tyłu, nie? Tutaj teraz, o. I teraz tu, o. Okej, okej. Na spokojnie, bo to może zaraz się źle skończyć. Cofnijmy. Powolutku, powolutku, nie ma co tutaj szarżować. Przejedźmy ten kawałek, tak bardzo lekutko, delikatnie, żeby o nic już więcej nie zahaczyć. Cieszę się, że się ten samolot nie rozpadł, jak lądowałem, nie? Zwłaszcza jak przypierdoliłem dziobem o ziemię. Ja ci go wprowadzę, nie martw się, no spokojnie. Okej, udało się.
Ah, it's beautiful, Hero. Time to work the Philly magic. I'll see you back at camp.
Chłopie, nawet mnie nie denerwuj, nie? Ja pierniczę, najgorszy, najgorszy quest w tej grze. Okej. Hmm. Chciałem zrobić to, ale mamy questa do wzięcia w naszej tutaj bazie głównej, więc podejdźmy sobie, a właściwie przeteleportujmy się po tego questa. Bo nie ma sensu, żeby rozpoczynać coś nowego z dojazdem jakimś dalekim, bo mamy jakieś cztery pięć minut może.
Hey, look, it's Danny.
Siemano, siemano, to ja.
You better have rum.
Danny, we've picked up some intelligence on Jose. I think he's starting to crack.
So things are going to get crazier? Just what I need.
Just keep up the pressure.
I'm heading back to the Monteros farm now. See what I can do.
There's always something to do on a farm, Danny.
Nice try, Clara. But you're a city kid like me.
Here we go.
Mogę z tobą pogadać już?
So what's our next move, Espada?
You got any ideas?
You're not listening. You're not listening. Shut your mouth. We have to hit Jose's tobacco.
Heard enough out of you, Singao.
You just gonna let this happen?
<laughs> Long time coming, Danny.
Montero Justicia.
Stop!
Your brother's a traitor.
See, and he'll spend the rest of his life making up for it. You ready to look in the mirror and admit your mistakes?
You first, Camila.
Fine. I voted for Castillo. I didn't want to, but Viviro was going to make us rich, wasn't it? Mierda, I doubted you. All of you. I blamed you for not being guerrillas. But Papa was right. To get faith, you gotta give it.
If you want Jose, <clears throat> if you want Jose, you have to think big. Hit him where it hurts. His tobacco fields.
We tried that already.
No, all of his fields at once. Draw his soldiers out, leave him open.
That's smart.
Well, lucky for us, Philly plans ahead. Me and the hero got you covered.
Good. We divide our forces. Targeted strikes, checkpoints, guard posts, everything. In and out. And then we hit that airbase hard. Now what the fuck are we still doing here? Dale. Yaranos hasta el final, Roberto. Hasta el final.
Hold on to your ass, hero. You're about to see my greatest work. Napalm Nino, Metal Bird, Hellfire, and the Hope of the West all in one.
So you've flown this?
No, never. I'm afraid of heights. But I'll be the wind beneath your belly. Moral support while you rip Jose a new one. <laughs> oh, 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 hero, hero. You're gonna need my soundtrack. Philly Magic, babe.
Vamos.
Danny, we need you back at camp.
What's going on?
We need to figure out next steps.
On it. See you soon, Espada.
Nie każ mi tym latać, błagam cię, gro, nie każ mi latać, proszę. No dobra. Mm, zostało nam do zrobienia tak. Tutaj dwie rzeczy na tej mapce, tutaj jedna. No i tu mamy znowu zniszczyć mu pola. Więc sobie to też ogarniemy za chwilę. A właściwie nie za chwilę, tylko w następnym odcinku. Zaczniemy sobie od tego questa, skoczymy sobie na te dwie rzeczy tutaj, to będzie trzecia. I wydaje mi się, że powinienem już mieć wtedy ten obszar ukończony. Może gdzieś tu jest jeszcze jakaś tam miejscówka taka jak tu. Ale myślę, że ten obszar będzie ukończony, ten jeden, drugi i trzeci. I będziemy mogli się zająć kolejnym tutaj questem. Hmm. Poznaj Maximas Matans. I to jest jaki obszar? To jest ten obszar cały tutaj do grania, czyli ta mapka, ta mapka i ta mapka. A to może pójdziemy sobie tu. Na zielony obszar najpierw. Zamiast się tam dobijać do niego. No, może najpierw zielony ogarniemy. Ale to między odcinkami, bo musiał tutaj podpłynąć. Dobra, to zobaczymy sobie już w następnych odcinkach, co będziemy robili. Na razie, tak jak wspomniałem, jeszcze dokończmy ten obszar. Więc co? Dzięki za oglądanie, zostaw kciuka, suba, dzwoneczek i widzimy się jutro w następnym odcinku. Miłego popołudnia. Wbijaj do linków w opisie. Cześć!